Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Otrzymałem wczoraj pytanie dotyczące tego, czy zdanie Warszawa jest stolicą Polski jest zdaniem syntetycznym, czy zdaniem analitycznym. Oczywiście przed udzieleniem odpowiedzi na to pytanie należy sobie wyjaśnić, co są zdania syntetyczne oraz co to są zdania analityczne. Jednak na samym wstępie powiem Wam tak. Definicje zdania syntetycznego oraz zdania analitycznego, które można sobie wygooglować czy znaleźć w pewnych podręcznikach, są zrozumiałe, są jasne. Niemniej jak analizujemy pewien konkretny przypadek, to problem zaczyna się robić naprawdę frustrujący z tego względu, że ciężko jest ocenić, czy zdanie to jest analityczne, czy syntetyczne. Z jednej strony coś nam mówi, że jest to zdanie analityczne, ale z drugiej strony, że syntetyczne. I ciężko jest tak jednoznacznie to ocenić. No ale po kolei. Najpierw zdania analityczne. Zdanie analityczne jest to zdanie, którego wartość logiczna, więc prawda albo fałsz, wynika tylko ze znaczenia występujących w nim wyrażeń. A więc skupiamy się tutaj przede wszystkim na znaczeniu wyrażeń, które występują w takim zdaniu. I co bardzo ważne, w zdaniach analitycznych analiza podmiotu takiego zdania jest już wystarczająca do tego, żeby ocenić, czy zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Bo oczywiście mowa tutaj o zdaniach, które mają budowę podmiotowo-orzecznikową. Zdanie kawaler to nieżonaty mężczyzna. Kawaler to jest podmiot, a druga część, czyli nieżonaty mężczyzna, to jest orzecznik. I w tym przypadku patrzymy na znaczenie słowa kawaler. Wiemy, jakie słowo ma znaczenie w języku polskim i na podstawie samego tego znaczenia słowa kawaler jesteśmy w stanie orzec, czy to zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Tutaj jest oczywiście prawdziwe. Przykład drugi. Trójkąt jest figurą o trzech kątach. Zauważcie, że w tym podmiocie, czyli w słowie trójkąt, jest już zawarty ten orzecznik, bo trójkąt, z samego znaczenia słowa trójkąt wiemy, że to są trójkąty. Są trzy kąty, prawda? A więc już z samego znaczenia słowa trójkąt jesteśmy w stanie orzec, że zdanie to jest prawdziwe. Innymi słowy, w przypadku zdań analitycznych my nie wychodzimy poza język, którym się posługujemy. Ja tak mówię to tak no, dosyć prosto. Ja nie chcę tutaj mówić tego jakoś książkowo, bo to będzie bez sensu. Także wybaczcie mi za tą prostotę mojej wypowiedzi, ale nie wychodzimy poza język, zostajemy niejako we wnętrzu języka. Nam nic poza językiem nie jest potrzebne, żeby stwierdzić, czy zdanie jest analityczne. Jesteśmy tylko w naszej zamkniętej rzeczywistości językowej. Doświadczenie, empiria, nic nas tutaj nie interesuje.
Teraz zobaczmy na zdania syntetyczne. No, definicja zdań syntetycznych jest zawsze bardzo prosta. No, zdanie syntetyczne to zdanie, które charakteryzuje się tym, że nie jesteśmy w stanie orzec o wartości logicznej tego zdania bez odwołania się do doświadczenia, do empirii. Tak więc, aby stwierdzić, czy zdanie syntetyczne jest prawdziwe czy fałszywe, musimy się odwołać do doświadczenia, do rzeczywistości pozajęzykowej. Musimy wyjść poza te sztywne ramy języka, w którym w przypadku zdań analitycznych się znajdujemy. Tak więc to jest właśnie cecha zdań syntetycznych. Zobaczcie. Kraków jest stolicą Polski. Mamy podmiot Kraków, mamy orzecznik, stolicą Polski. I teraz tak. Cechą właśnie zdań syntetycznych jest to, że orzecznik w takich zdaniach przypisuje przedmiotowi, o którym zdanie to orzeka, cechę, która nie jest wprost zawarta w podmiocie tego zdania. Czyli zobaczcie, orzecznik to jest stolicą Polski. Orzecznik przypisuje przedmiotowi, o którym zdanie to orzeka, a przedmiotem, o którym zdanie to orzeka, jest Kraków. Przypisuje przedmiotowi cechę, która nie jest wprost zawarta w podmiocie tego zdania. Czyli cecha bycia stolicą Polski nie jest wprost zawarta w słowie Kraków. Mamy tutaj pewne rozszerzenie, pewne wyjście poza samo znaczenie językowe. Musimy to zbadać doświadczalnie. I oczywiście to jest to zdanie fałszywe. No ale my możemy orzec, że jest to zdanie fałszywe na podstawie naszego doświadczenia. Musimy to po prostu sprawdzić. Ale istotne jest to, żeby pamiętać, że właśnie ten orzecznik przypisuje przedmiotowi, o którym zdanie orzeka, tą cechę, która nie jest wyrażona wprost w podmiocie. Bo inaczej jest w zdaniach analitycznych. Widzicie, trójkąt. W podmiocie od razu jest powiedziane, że trzy kąty, trójkąt. Już wiemy, że to zdanie jest prawdziwe. Tak samo samo znaczenie słowa kawaler. Od razu wiemy, że jest to zdanie prawdziwe, bo my znamy znaczenie słowa kawaler. Cechą tego słowa kawaler właśnie jest to, o czym mówi orzecznik.
To jest bardzo, bardzo istotne. Ale pojawiają się takie rzeczy, których czasami człowiek nie jest w stanie do końca zrozumieć. Bo ja na przykład przygotowując się do tego wideo zauważyłem przykład, i to w podręczniku Filozofia Nauki, nie pamiętam w tym momencie dwóch autorów, ale zauważyłem przykład śnieg jest biały. I to był przykład zdania syntetycznego. Śnieg jest biały. I teraz tak, ja się zacząłem zastanawiać nad tym. Ok, w tym podręczniku jest powiedziane, że śnieg jest biały, to zdanie syntetyczne, czyli zdanie, gdzie musimy wyjść poza rzeczywistość językową, żeby orzec o tym, czy jest to zdanie prawdziwe, czy fałszywe. Znowu, przeglądając jakieś fora, no czytając oczywiście fora, należy zawsze mieć odpowiedni dystans do tego, co się czyta. Był przykład, mleko jest to ciecz koloru białego. No i pewna osoba tam argumentowała, że to jest zdanie analityczne. Z tego względu, że jest to po prostu cecha mleka. No i teraz tak, no okej. Mleko jest to ciecz koloru białego. Tak ta osoba argumentowała, że to zdanie analityczne, bo taka jest cecha właśnie mleka. No a jak z tym śniegiem? No bo teraz tak, ja bardziej ufam podręcznikowi Filozofia Nauki, chyba autorstwa dwóch profesorów z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. No ja bardziej ufam temu podręcznikowi, gdzie jest powiedziane, że śnieg jest biały, no to jest to zdanie syntetyczne. No i ja sprawdzałem sobie dokładne znaczenie słowa śnieg w języku polskim. No i to też znowu mi rodziło pewien problem z tego względu, że w elektronicznym słowniku języka polskiego było wyjaśniane, że śnieg, znaczy była podana definicja śniegu i było na końcu podane koloru białego. Tak więc w samym słowniku mamy od razu stwierdzenie, że śnieg ma kolor biały. No to skoro takie jest znaczenie tego słowa, to dlaczego w tym podręczniku jest napisane, że śnieg jest koloru białego, to zdanie syntetyczne? No, ja podejrzewam, że z tego względu, że jak spojrzałem na inną znowu definicję śniegu, to w tej innej definicji nie było w ogóle mowy o kolorze. Owszem, w jednej definicji w słowniku języka polskiego była mowa o tym, że śnieg ma kolor biały. Znowu inna definicja nie mówiła nic o kolorze. Więc teraz pojawia się jeszcze jedna rzecz, która być może nakieruje was, żeby mieć to wyczucie w tej ocenie, czy jest zdanie analityczne, czy syntetyczne. Gottfried Leibniz powiedział tak, że zdania analityczne to prawdy ważne we wszystkich możliwych światach, a zdania syntetyczne prawdy ważne tylko w niektórych światach.
A Immanuel Kant powiedział tak, że zdania czy sądy analityczne charakteryzuje konieczność i powszechność. A sądy syntetyczne się nie charakteryzują powszechnością i koniecznością. Widzicie, prawda? Leibniz mówi, prawdy ważne we wszystkich możliwych światach. Kant mówi, do tego jeszcze dodaje, prawda, konieczność i powszechność. To charakteryzuje zdania analityczne, sądy analityczne. A zdania syntetyczne, prawdy ważne tylko w niektórych światach, tak mówi Leibniz. No a Kant mówi, że, prawda, zdania syntetyczne nie charakteryzują się powszechnością oraz koniecznością. I zobaczcie, coś tutaj zaczyna się zgadzać, z tego względu, że śnieg jest biały. W podręczniku Filozofia Nauki jest powiedziane, że jest to przykład zdania syntetycznego. No, w jednej definicji pojawia się stwierdzenie, że śnieg ma kolor biały, ale inne definicje już nie mówią tego, że cechą śniegu jest to, że jest on biały. Innymi słowy, takie jest moje rozumowanie. W zdanie śnieg jest biały jest faktycznie zdaniem syntetycznym. Syntetycznym z tego względu, że jednak, żeby stwierdzić, czy to zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe, my musimy spojrzeć na ten śnieg. Bo samo znaczenie słowa śnieg nie zawiera w sobie tej cechy bycia białym. Odmiennie w przypadku trójkąta. Cecha posiadania trzech kątów jest zawarta wprost w słowie trójkąt, ale w tym śniegu nie ma zawartej tej cechy bycia koloru białego. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Tak samo z tym mlekiem. Mleko to ciecz koloru białego. Ja nie jestem do końca przekonany, czy to będzie zdanie analityczne. Z tego względu, że jak patrzyłem na definicję mleka, na znaczenie słowa mleko, to nie było tam mowy o tym, że mleko jest koloru białego. Innymi słowy, pamiętajcie o tym, aby w przypadku zdań czy kwalifikowania czegoś jako zdania analityczne zwracać uwagę na to, co powiedział Leibniz i Kant. Leibniz powiedział, prawdy ważne we wszystkich możliwych światach. Kant dodaje konieczność i powszechność tego, o czym dany sąd, dane zdanie orzeka. Kawaler to nieżonaty mężczyzna. To jest powszechne. Prawdziwość tego zdania jest powszechnie znana. Powszechnie oczywista. Tak samo trójkąt jest figurą o trzech kątach. Dla jednej osoby, dla drugiej, dla mieszkańca Stanów Zjednoczonych, dla mieszkańca Afryki, który posiada podstawową wiedzę o świecie, to jest oczywiste. Ale inne zdania, na przykład śnieg jest koloru białego, niekoniecznie będzie, niekoniecznie takie zdanie będzie jasne i zrozumiałe dla osoby, która mieszka, przypuśćmy, w jakimś kraju w Afryce, gdzie śnieg nigdy nie spadł.
Także ja wiem, że to tłumaczenie tutaj jest również dosyć takie zawiłe, ale no to wynika z tego, że wielu filozofów w różny sposób uzasadniało sądy analityczne, sądy syntetyczne. Jak się googluje i szuka informacji na temat zdań analitycznych i syntetycznych, pojawiają się pewne problemy. Takie frustrujące problemy, gdzie ciężko jest ocenić, czy coś jest syntetyczne, czy analityczne. Podsumowując, ja proponuję, żeby pamiętać o tym, że Leibniz powiedział prawdy ważne we wszystkich możliwych światach, charakteryzujące się koniecznością, powszechnością. I co najważniejsze, w przypadku zdań analitycznych samo znaczenie podmiotu, kawaler czy trójkąt, już nam przesądza o tym, czy zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Nie wychodzimy poza język. No to odpowiedzmy na pytanie, czy Warszawa jest stolicą Polski? Czy jest to zdanie syntetyczne, czy analityczne? Moim zdaniem jest to zdanie syntetyczne z tego względu, że samo znaczenie słowa Warszawa nie przesądza tego, czy to zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Musimy wyjść poza rzeczywistość językową. Musimy to sprawdzić. Musimy dowiedzieć się, czy Warszawa jest stolicą Polski. Nie tylko ja. Znaczy, ja to wiem, bo zostałem tego nauczony. Ale nie ma tutaj cechy konieczności i powszechności, zobaczcie. Powszechności w tym sensie, że człowiek mieszkający w innym państwie, który z Polską nie miał za bardzo nic do czynienia, on nie wie do końca, czy Warszawa jest stolicą Polski, czy nie. Jak on zobaczy zdanie Warszawa jest stolicą Polski, on musi wygooglować, prawda? Wpisze Polska, Warszawa. Patrzy, prawda, czy Warszawa jest stolicą Polski. Wtedy mówi, tak, to zdanie jest prawdziwe. Nie ma tutaj cechy powszechności, nie ma cechy pewnej konieczności. W ten sposób powinniście rozumować, analizując, czy dane zdanie jest prawdziwe, czy fałszywe. Tak samo wiecie, zdanie Berlin jest stolicą Niemiec. Dokładnie to samo. Czy Warszawa leży nad Wisłą. Tutaj trzeba pewnego doświadczenia. Pamiętajcie, powszechność, konieczność, prawdy ważne we wszystkich możliwych światach. To jest według mnie ten taki element kluczowy, żeby w takich przypadkach bardzo trudnych, znaczy bardzo trudnych, takich spornych, odpowiedzieć na pytanie, czy coś jest zdaniem analitycznym, czy syntetycznym. Bo jeżeli oczywiście będziemy mieli zdanie następujące. W tym momencie w Gdańsku nie pada śnieg. Jeżeli mamy takie zdanie, to oczywiste jest to, że jest to zdanie syntetyczne z tego względu, że musimy sprawdzić sobie, czy w tym momencie w Gdańsku pada śnieg. Najlepiej wyjrzeć przez okno, jeżeli jesteście w Gdańsku, albo po prostu zobaczyć na prognozę pogody, czy w Gdańsku pada w tym momencie śnieg. Co jeszcze nie będzie na 100% pewne. Najlepiej przedzwonić do kolegi i się spytać, czy pada w tym momencie śnieg w Gdańsku, czy tam koleżanki.
Także tutaj wątpliwości nie ma. No ale są przykłady, które właśnie są problematyczne i jak powiedziałem, pamiętajcie o tej cesze powszechności, konieczności, o prawdach ważnych we wszystkich możliwych światach. Wtedy mamy do czynienia z sądem, ze zdaniem analitycznym. No a podsumowując, jak mówiłem wcześniej, Warszawa jest stolicą Polski, jest to po prostu zdanie syntetyczne. Dziękuję bardzo.